Cześć widzowie. Kolejny odcinek. Kolejny odcinek w Italii. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Ostatnimi czasy bardzo dużo szukałem w nocy. Dzisiaj robię delikatną przerwę, czyli nie będę szukał 4-5 godzin, 2-godzinny rekonesans i już zmieniam miejscówkę. Nie wiem, czy dziś, raczej dzisiaj nie. Prawdopodobnie jutro pojadę już około 200 km na południe, a po drodze jeszcze zahaczę sobie o dwa kąpieliska. Także za, myślę, 2-3 odcinki już będą odcinki z takiej bardziej środkowej części Włoch. Nie przedłużam, lecę teraz na zakupy do Lidla i Was serdecznie zapraszam do oglądania kolejnego vloga z życia w Italii w kamperwanie. Trochę zakupów zrobiłem, pakuję co tam potrzeba do lodówki. Dzisiaj przed poszukiwaniami taka będzie kolacyjka. Bułki wziąłem <laughs> najmniejsze, jakie są możliwe. I z prosciutto crudo, do tego kefir i batonik proteinowy. Ale ruch się tutaj zrobił. O rany, jak dobrze, że ja w tym kierunku jadę. Bo po takim pięknym weekendzie wszyscy z plaży wyjeżdżają, a teraz ja jadę na plażę i będę kosił to, co turyści nagubili. No i dobra, tam mam jakieś 300 metrów do plaży i parking, zobaczcie, nikogo praktycznie nie ma. Łukasz mówi, że w Bibione są komary, także chociaż trochę sobie spryskam czapkę przynajmniej. Plastry przyklejone, można zakładać buta i iść. No i zobaczcie widzowie, jak fajnie. Warunki bardzo dobre do poszukiwań, nikogo nie ma, czas się brać do pracy. Mam pierwszy sygnał. Mi trochę się przesuwał. Co to jest? Laskana. Laskana. Coś od, nie wiem, od suwaka, coś takiego, ale ładnie się świeci. No, szanowni państwo. <laughs> Krótko po wejściu. Jest złota obrączka. No i to lubię. Zajebiście. O kurde, jeszcze z jakimiś diamencikami. Jest! Żeby znaleźć tą obrączkę, wystarczyło około 5 minut poszukiwań. Także możecie sobie, widzowie, wyobrazić, jakże to jest przyjemne uczucie, jak na poprzednich poszukiwaniach potrafiłem szukać kilka godzin i nie znalazłem nawet srebrnego pierścionka, a tutaj już po wejściu, po 5 minutach trafiłem przepiękną złotą obrączkę. Jak później się okaże, te trzy kamyczki to są oczywiście brylanty. Także start tych poszukiwań był wyśmienity i w tym momencie, jak ją znalazłem, jeszcze nie wiedziałem, że to będą najlepsze poszukiwania na tym wyjeździe.
Tu nie będę nagrywał wam takich sygnałów, jeden tylko dla pokazania takie stopione aluminium czarne i mam już dwa takie kawałki. Słuchajcie, mam 2 euro i wiecie co? Ja jestem tutaj jakieś, nie wiem, może 10 minut i mam już dwa fajne sygnały, także może tu będzie Eldorado dzisiaj, bo kurczę, zapowiada się lepiej niż dobrze. I tak jak słyszeliście, teraz dogrywam dzień później te wszystkie ujęcia z moim komentarzem i wtedy już w morzu wiedziałem, że to miejsce będzie bardzo bogate, jeżeli chodzi o znaleziska. To po prostu już tak z tyłu głowy czułem, że trafiłem właśnie w to miejsce i tak naprawdę po 12 dniach wyprawy wreszcie znalazłem miejscówkę, gdzie tych znalezisk było co niemiara. Jezu, ludzie, trafiłem na to, o czym marzyłem. Jest druga obrączka, a jestem krótko. Ja cię chrzanię. Tym razem 585. Dwie obrączki w niecałe pół godziny. Ale dzisiaj może być grubo. Już jest grubo, już ekstra. Ja cię chrzanię. <laughs> Ależ marzyłem o takiej sytuacji. Odsłoniło może dno macierzyste. Jest, ludzie, jest! Mogliście usłyszeć moją radość w momencie znalezienia drugiego złota na tym wyjściu. To jest niesamowite, te poszukiwania, że za każdym razem nigdy nie wiecie, co traficie. A w momencie, jak znajdziecie jedno złoto, to już jest duża, duża radość. Ale prawdziwa euforia w momencie, kiedy znajdziecie drugie, trzecie. I to jest nieprawdopodobne, że w morzu można znaleźć dwie, trzy, cztery rzeczy. Także no tutaj radość moja była nie do opisania. I gdzie w życiu macie takie emocje, że taką radość w tak krótkim czasie? No i kurwa, przepraszam za przekleństwo, ale idę i teraz Pandora. No to jest po prostu jakiś hit, jakiś hit. Ale ekstra. I kolejne 2 euro wskakuje. Super. Ołowiu nie mogło zabraknąć. Taki klocek. A to mi się przesuwał, patrzcie, jaki kawał aluminium. I to już trzecia moneta. 2 euro. <laughs> Same grube wskakują, super. A i mamy teraz inną monetkę. 50 eurocentów. Teraz mam jakąś zawieszkę. Bardzo ładna gwiazdka. Z jakiegoś szajs metalu. A mi się teraz przesuwał kolczyk. Kurde, z mosiądzu, z perłą. Fajny, taki vintage. Chyba takiego nigdy wcześniej nie znalazłem.
O, a teraz 1 eurocencik wpada. I zaraz obok tej jedyneczki 10 razy większy nominał. Jest moneta, ale zobaczcie, jak się świeci. No to jest stan dosłownie menniczy. 20 eurocentów. Piękna. No, komuś wypadły, bo obok jeszcze dziesiątka, także się posypały dwie monetki. Znowu mam 2 euro, ale z takiego dołka, że kopałem z 5 minut. No i znowu 2 euro. To już jest na pewno rekord, jeżeli chodzi o ilość euro podczas jednych poszukiwań. No, były emocje na początku, teraz 20 minut czekałem na tą monetę, tylko w jednym miejscu wypłukało, dlatego teraz wróciłem na tą miejscówkę i się kręcę bardzo dokładnie. Bardzo ładny sygnał. Jest obrączka, ale tym razem nie rdzewka. Nie rdzeweczka, ale fajnie. Kolejna obrączka. I mamy kolejną monetkę. 20 eurocentów. Jest kolejna moneta. 20 eurocentów. Jeszcze pół godziny i wychodzę. Tak mówię, że za pół godziny wychodzę, a tu przed chwilą 20 eurocentów, teraz 2 euro, <laughs> także kurde, jeszcze jak zmęczony, ale jeszcze ryję. Jestem w wodzie po klatkę, coś się świeci, ale to by było zbyt piękne, moi drodzy. Żeby to była złota bransoleta. Jakaś nierdzewka pewnie. No ale fajne znalezisko, bardzo fajne. No i właśnie dla takich chwil się szuka, dla takich chwil się szuka. Bardzo, bardzo fajny wypad. Zobaczcie, ile tutaj dziadostwa powychodziło. Dość głęboko, z tym się najbardziej namęczyłem. Jeżeli chodzi o monety euro, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 20, 40, 60, 80, 14 euro, 1 eurocent, czyli rekord na tym wyjeździe. Jeden ciężarek ołowiany. Ten kolczyk z ala perłą, zobaczcie, to jest mosiądz. Stary wyrób, bardzo stary, piękny. Tutaj obrączka z nierdzewki, taka czarno-srebrna. Dwie jakiś kwiatek, jakieś coś. Ta bransoleta. O zawał serca mogła przyprawić. Jest to nierdzewka, ale też fajny wyrób. Pierwsza pandorka na tym wyjeździe, także grube, fajne, duże sreberko. No i tutaj pozamiatane dwie obrączki, także ekstra, ekstra wynik. Ta fajna z dwukolorowego złota, białe złoto i takie pomarańczowe.
A ta żółciutka, obydwie tym razem nie 18 karat, tylko 5, 8, 5 i tutaj są chyba 3 diamenciki, także wyciągam tester, trzeba sprawdzić. No, panie testerze, tutaj z tyłu macie taką wskazówkę. Jeszcze zanim tutaj będę sprawdzał, ile karatów, jaka temperatura i wtedy od jakiego numerka zaczynamy. Tutaj na pewno bardzo malusieńkie, jest między 10 a 30 stopni, czyli ustawiamy sobie miernik diamentów na 6, a w zasadzie brylantów. O, tak. I teraz możemy sobie sprawdzić, byleby ładnie wycelować. O, i to dobrej klasy diamenciki. Wszystkie trzy, czyli obrączka z diamentami. No to teraz ile dorzucamy do wyzwania? Najpierw Pandorka. Pandorka waży 12,7, 12,7 grama i obrączka. Najpierw ta żółciutka, 4,5, ta druga 3,5, razem będzie 8, będzie 8, 1 nawet. No, nie będę dyskutował. 8,1. Teraz szybkie obliczenia. Szybkie obliczenia. 12,7 gramów srebra ta Pandorka po 3,50 za gram. To mamy 44,45 podzielić na 4,3 plus 14,1 euro to mamy 24,43 i 24,43 i 8,1 razy 240 teraz jest 1944, 1944 podzielić na 4,3, 452 plus 24,43, czyli do wyzwania dochodzi 476,52 euro. Zarąbiście, 1/3 wyzwania prawie <laughs> za jednym wypadem. Czyli mamy tak, z poprzednich odcinków łącznie było 449,8 euro, teraz dochodzi 476,52, czyli łącznie mamy 926,32 euro, czyli przekroczyliśmy 60% Ukończenia wyzwania. I to jest nieprawdopodobne, że wcześniej w ponad 10 dni znalazłem mniej niż teraz w ciągu 3 godzin. No to jest, mówię, to jest totalna loteria. Ja uwielbiam tą robotę, bo nigdy nie wiecie, ile znajdziecie, kiedy znajdziecie, co znajdziecie. Tak jak w poprzednich odcinkach widzieliście zegarek z tytanu czy Apple Watcha. To jest niesamowite i dlatego ta pasja, ta praca, to hobby nigdy mi się nie znudziło przez ponad 15 lat poszukiwań i podejrzewam, że do końca życia mi się nie znudzi, bo gdzie w życiu macie tyle emocji każdego dnia, ciągle ta niepewność, ciągle kurczę nowe doznania w postaci nowych znalezisk i to jest fantastyczne, że co roku trafiam przedmioty, których nigdy wcześniej nie znalazłem, a na mojej liście jest jeszcze sporo takich znalezisk, które nigdy jeszcze nie trafiły do mojego sita. Także jeżeli chcecie dalej oglądać i zobaczyć, co będę znajdował w kolejnych wypadach w Adriatyku, to zostańcie, bądźcie na bieżąco, dajcie łapki, wtedy mi pomagacie rozwijać kanał. A jak zostawiacie łapki, komentarze i oglądacie, to dzięki Wam mogę ciągle nagrywać dla Was odcinki, bo gdyby nie Wy, to bym nie nagrywał. Także widzowie, jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście i dobra, kończę pitolić, bo jak zwykle się rozgadałem. Dobra, jeszcze Wam szybko pokażę. Tak wygląda pani numer 1. Wiktor, 3, 9, 22. 3 te diamenciki, tam jest próba, ale ledwo, ledwo co widoczna. I druga się prezentuje tak. KH 55 i tyle, bez żadnego graweru. Tutaj ładny ten. Nie wiem, co to za punca, pierwszy raz taką znalazłem, ale obrączka ładnie zdobiona, prześliczna. Przed snem wskakuje odżywka białkowa, tym razem z mlekiem wziąłem, bo z wodą już nie mogę, kurde, tak mi nie smakuje, że teraz troszeczkę więcej kalorii wiedzie. Mamy kolejny dzień, już odespałem poszukiwania, zaraz wskakuje kawka, taka malutka, to jest mikrobułeczka, zobaczcie, ona wygląda tak. Malusieńka bułeczka z masłem, papryka i jajecznica, w zasadzie sadzona. I jest godzina 12:30, o godzinie 17 jest odpływ. Mam nadzieję, że nie będzie dużych fal, bo wczoraj były dość spore w nocy, jak szukałem. I wchodzę na odpływie maksymalnym i może na tym miejscu, gdzie mi wczoraj wychodziło, jeszcze jak wejdę głębiej te kilka, kilkanaście metrów, może jeszcze coś wyjdzie, także dzisiaj sprawdzę już tak do cna tą miejscówkę. Dobrze widzowie, chciałem wam pokazać, jak to wygląda na przykładzie tutaj Bibione. Zobaczcie, plaże w Bibione, tak naprawdę ludzie nawet tutaj się kąpią. I mamy tutaj Ufficio numer 2, tu Spiaggia, Spiaggia Camping Tridente i zobaczcie, tutaj główna plaża i ludzie kąpią się aż tutaj do samej końcówki.
Spiaggia di Pluto nawet tutaj, tuż koło windsurfingu. I teraz tak, jaka sytuacja była wczoraj? Sytuacja była taka, że wchodzę sobie jakimś wejściem, przykładowo mamy tutaj o, Seafun i wchodzę tym wejściem, tak? I sygnały, tutaj mamy te słupy z bezpiecznym limitem wody i jeden słup jest tu, drugi tu, trzeci tu, czwarty tu i pomiędzy dwoma słupami, tak od połowy mniej więcej do końca jednego słupa, tutaj wychodziły fanty. I to był obszar na szerokość około 20 metrów, na głębokość około 15 metrów. Także taki kwadracik zrobiłem wczoraj i jak poszedłem w jedną stronę 40 metrów i od tego miejsca, gdzie wychodziło, w drugą 40, to ani tutaj nie wychodziło, ani tutaj zero sygnałów. A tutaj na tym małym fragmencie wychodziło. I czasami musicie spędzić kilka dni i robić po fragmencie taką plażę, aż w końcu traficie na miejsce. Ale może być tak, że jednego dnia wyjdziecie, tutaj nie będzie nic, a następnego dnia tutaj będzie totalne Eldorado. Także no może jest niesłychanie <laughs> fajne, bo nieważne kto przejdzie, ile razy przejdzie, zawsze po prostu wchodzicie i nigdy nie wiecie w 100%, w 100, w 10% nie macie zielonego pojęcia, co wyjdzie. Także na przykładzie tej Bibione Beach chciałem wam pokazać, jak to wygląda. A jeszcze jako ciekawostka, 100 metrów morza, robiąc tak, jak ja robię od płytkiej do głębokiej, to jest jakieś 3-4 godziny pracy. Na Bibione ma kilka kilometrów, to możecie sobie tak przeanalizować, ile by zajęło czasu, żeby zrobić taką jedną miejscowość jak Bibione. Myślę, że kurde, spokojnie z 2 tygodnie.
Tu myślałem, że w Bibione będzie kłopot, żeby znaleźć miejscówkę na nocleg, a okazuje się, że niedaleko plaży jest taki fantastyczny parking. Spędziłem tutaj bardzo komfortowo noc. Tutaj mamy jeszcze jednego kampervana, który też spędził noc i prawdopodobnie ten autobus, bo też od wczoraj tutaj stoi z Austrii, albo to po prostu mają miejsce postojowe i gdzieś tutaj apartamencik czy coś takiego. Także wrzucę Wam lokalizację, jakbyście byli w Bibione, to tutaj możecie śmiało sobie spać. A ja teraz idę zobaczyć, czy śmietniki są otwarte, bo często są zamykane na kluczyk, bo mam już trochę śmieci do wyrzucenia, także wypadałoby się tego pozbyć. Są śmietniki, jest otwór, także mogę tutaj się pozbyć rzeczy. A kamper jak coś z Austrii przyjechał. No miejscówka, mówię, na uboczu miasta i tutaj przynajmniej teraz, już po sezonie, nie wiem jak w sezonie, ale teraz było naprawdę bardzo przyjemnie tutaj spać. Śmieci nie mam dużo, elektrolity mi się już skończyły, także trzeba będzie gdzieś dokupić. Tu patrzcie, jakie dziadostwo, jak ropa mi trochę wyciekała, to tak pościekała i się porobiło tak bardzo brzydko, trzeba to wyczyścić. A patrzcie, jaki fajny mam uchwyt. Tutaj jakiś przykleiłem od GoPro, normalnie selfie stick i bardzo mi się dobrze sprawuje. Taka inwencja twórcza by Jan Opalski. Pianka wyschła? Wyschła, mogę już schować. Dobra, widzowie, w tym odcinku to będzie wszystko. Ja teraz zaraz, kurczę, nie wiem, chyba zaraz. Jest 14:53. Za godzinę zjem porządny posiłek i dzisiaj czekam na Łukasza z Cordenos. Łukasz przyjedzie na tą moją miejscówkę i spróbuje poprawić Deusem dwójką. Ja wiecie, jak mi wychodzi, to też staram się dzielić z osobami fajnymi, bo dzięki Łukaszowi tak naprawdę przyjechałem do Włoch i zobaczyłem, jak wyglądają tutaj poszukiwania. No i póki co jestem zachwycony, bo przed sezonem Miałem średnią taką mniej więcej w ciągu miesiąca i to, co teraz znalazłem w ciągu, no w sumie tam 10-12 dni, także po sezonie takim lekkim też mi się bardzo to podoba i raczej będę i przed sezonem, i po sezonie do Włoch przyjeżdżał i nigdy bym nie przyjeżdżał, gdyby nie Łukasz, gdyby też mi nie pokazał miejscówek i tak dalej, jak to wygląda, nie nauczył mnie paru rzeczy, no to pewnie bym w ogóle nie myślał o Italii pod tym kątem. A teraz wiem, że to mój stały punkt, także jak Łukasz mi pomógł, to ja mu staram się pomóc. Nie tylko tam, wiecie, tam wywieźć śmieci, czy meble pomóc zmontować, czy coś, tylko po prostu podzielić się fajną miejscówką i mam nadzieję, że dzisiaj jak będziemy poszukiwali, to w kolejnym odcinku pokażę wam jakieś złote znaleziska, ale to wszystko zobaczymy, bo mogło w ciągu nocy zapiaszczyć i może nic nie być, a mogło jeszcze poodkrywać. Zobaczymy. Nie przedłużam. Jak się podobało, wiecie co robić. Widzowie, trzymajcie się, cześć!